W tym odcinku dowiecie się, ile jest warta moja baza w Steal a Brainrot. Mieliśmy teraz święta, było bardzo dużo eventów i uwierzcie, że moja baza bardzo się zmieniła od ostatniego czasu, kiedy to nagrywałem. Bo poprzedni taki odcinek był dokładnie miesiąc temu. Moja baza na tą chwilę ma 3 piętra i jestem na 16 rebirthie. Jak możecie zobaczyć, jeszcze trochę mi brakuje i dowiecie się w tym odcinku, ile jest warta. Dlatego oglądajcie do końca, żeby zobaczyć moje najniższe piętro, gdzie mam najbardziej wartościowe brainroty i wtedy możecie ją porównać ze swoją bazą. Zobaczymy, kto ma lepsze piętro, ja czy wy. Zaczynamy sobie od samej góry, gdzie mam tutaj brainroty, które mają najniższą wartość. Także let's go. To jest mój pierwszy brainrot, który generuje 5,9 miliona na sekundę. No nie jest to za dużo, ale poprzednim razem, kiedy nagrywałem ten odcinek, to chyba było 2,2 albo 3 miliony. I uwierzcie, że im niżej będziemy schodzić, tym będzie coraz grubiej. Giftini Spiderini, on mi poleciał z jakiegoś admin abuse'a. No jak widzicie, ma tutaj traita ognistego, no i wygląda nawet spoko, ale przejdźmy dalej. Kolejny Giftini Spiderini, tym razem już ma tutaj, słuchajcie, galaktykę, nie ma żadnego traita, mimo to generuje więcej, 6,9 miliona. Kurde, wygląda naprawdę słodko w tym Galaxy skinie. No i obok, jak widzicie, już coś wystaje i jest to kukaracza. Jest to Los Kukaracza, słuchajcie, generuje 7,5 miliona. Jego już kiedyś miałem, ale on był chyba na drugim piętrze, tak zobaczcie, że naprawdę mocno to się zmieniło, ponieważ jest, kurczę, prawie jako ostatni. No i on ma traita ognia, wygląda naprawdę spoko. I tu mamy, słuchajcie, kolejne losowe ślimaki. Dużo się nie różnią, bo 7,8 miliona i one są jeszcze w złocie, ale mają tutaj traita Painta. Ogólnie mega lubię te ślimaczki i pewnie niedługo już się z bazy wyrzucę, bo pewnie coś lepszego się pojawi. No i tak jak mówiłem, słuchajcie, w tym filmie ja jestem po eventach świątecznych, więc będzie tutaj bardzo dużo brainrotów, które właśnie wystąpiły na święta. Jeszcze jak jesteśmy na początku filmu, to zachęcam was, żeby wbić na mojego Discorda, bo tam też można się ze mną komunikować, możecie się wymieniać brainrotami między innymi graczami, ogłaszamy tam leaki i newsy z gry, także naprawdę warto wbić. Link macie w opisie. No i uwaga, lecimy z tymi świętami. Lawaka przynosi prezent. Słuchajcie, jest ona tęczowa i generuje przez to 9 milionów, no jeszcze ma trait ognia, więc wygląda naprawdę kozacko. Zwykła generuje tylko 600 tysięcy, a ta generuje 9 milionów, także no jest naprawdę ogromny przeskok. No i skąd ona jest? Oczywiście jest z Fuse maszyny i tak ona wygląda. No i słuchajcie, ostatni brainrot na tym piętrze jest to oczywiście Santa Hotspot. Co ciekawe, ma jednego traita i co to jest? Jakaś iskierka to jest, słuchajcie. Więc tak on wygląda, generuje 9 milionów na sekundę. Tak wam zlikuję, że trochę tych Mikołajów się dzisiaj przewinie. No to co, przechodzimy do piętra, które jest niżej.
Tutaj, jak widzicie, jest losowy Tralaleritas i są to takie trzy orki, które są, uwaga, w lawie, są ogniste i jeszcze z reniferkiem. Dzięki temu dają 10,4 miliona. Zdobyłem go z koniuleczką na Admin Abuse i próbowaliśmy między sobą go przekazywać, no niestety zebrał tylko dwa bonusy, ale podoba mi się, bo jest w skinie lawowym i ten skin lawowy naprawdę mega kolorek dzięki temu tworzy. Bardzo mi się podoba, bardzo go lubię. No ale 10 milionów, czy to dużo? Jak na moją bazę, trochę mało. Kolejny, jak widzicie, jest to znowu lawaka, przynosi prezenty i jest to radioaktywna. 10,5 milionów generuje. Dwa trejciki, krabowy i Najana. No i oczywiście jest z fuse maszyny, więc bardzo spoko, że to poleciało. 10 milionów na lawakę to jest naprawdę dużo, uważam. Jeżeli mieliście lepszą lawakę, możecie napisać w komentarzu, bo jestem w sumie bardzo ciekawy. No i ostatni po tej stronie to, uwaga, krokodyl z Casadilli, który ma jednego traita i jest to bąbelek, jest jeszcze złoty dodatkowo. No i tak wygląda. Wygląda, powiem wam, jak jakiś astronauta trochę przez ten bąbelek. Akurat bąbel do tego skina jest bardzo fajnie dopasowany i szczerze tworzy zarąbistą całość. Naprawdę fajnie to wygląda. I on generuje 12,7 miliona. No i jest naprawdę sporo warty. 700 milionów. No spoko jest ten brainrocik. Śmiesznie w ogóle, że takosy latają wokół niego, mimo że on nie ma traita takosa. Dobra, przechodzimy do kolejnej strony, bo nie mogę się doczekać, żeby wam pokazać najniższego piętra, gdzie mam najlepsze brainroty i najwięcej warte. I proszę bardzo, mamy kolejne losowe casadille, tym razem są 3, 13,5 miliona i te już mają traita takosa, także tak się prezentuje. Fajny, fajny brainrocik. Trzeba przyznać, że bardzo urodziwy, ale 13,5 miliona trochę mało, przejdźmy dalej. Kolejny Mikołajek, tak jak wam mówiłem, tamten generował 9 milionów, a ten, uwaga, uwaga, co on ma tutaj wyróżniającego? 13 milionów na sekundę. Jak widzicie, ma tutaj traita glitcha, dlatego jest taki zgliczowany trochę, no i 13 milionów to już fajnie. One oczywiście leciały z Lucky Blocków te Mikołaje, dlatego kilka ich mam. No i proszę bardzo, Chicleteira. Chicleteira poleciała oczywiście z Fuse maszyny, generuje 15 milionów na sekundę i jest warta 2 biliony, także jest to sporo kasy. Niestety nie ma żadnego traita, a te Chicleteiry można było naprawdę bardzo fajnie tutaj wydropić. Wiem, że wielu z was je ma i to z traitami i one generują nieraz po 100 milionów, także jeżeli ktoś wydropił, no to szacun. I tutaj proszę bardzo, kolejna Chicleteira, która generuje 15 milionów. Skąd mam drugą Chicleteirę? Z Fuse maszyny? Nie tym razem. Słuchajcie, dostałem ją od widza na święta po prostu. Wymieniałem się z widzem, którego serdecznie pozdrawiam, za Lost 25, które wydropiłem i później zobaczycie, za jakiego brainrota. No i tutaj widz mi podarował kolejną Chicleteirę, także mam dwie. I uwaga, ostatni brainrot na tym piętrze to jest Mikołaj, który jest złoty i uwaga, ma trait Ognia, jak tutaj widzicie, bardzo fajnie wygląda, jest taki kurde dynamiczny przez to. No i on generuje 16,2 miliony na sekundę, czyli jest trochę lepszy rzeczywiście od tej Chicleteiry i złoty wygląda fajniej, no spoko wygląda, wygląda tak unikatowo naprawdę, bardzo mi się podoba. To ja go właśnie wydropiłem na jakimś odcinku, kiedy rywalizowałem z koniulką na prezenty. I tak się prezentują moje dwa piętra, a teraz przejdziemy sobie do piętra, które jest najniżej i mam tam najlepsze brainroty. No i uwaga, zapnijcie pasy, bo przechodzimy na najniższe moje piętro, gdzie mam, uwaga, najlepsze brainroty, które udało mi się zdobyć dotychczas. No i oczywiście najwięcej, tak jak widzicie, jest po evencie świątecznym, a tutaj to w ogóle będzie kozacko. Także zapraszam do oglądania. No jak widzicie, mamy tutaj Mikołajka, który generuje 18,2 miliony. Co on ma za traity? Jak widzicie, ma tu krabika i przez to, że ma tako na głowie, no to ma oczywiście tako i on generuje 18,2 miliony na sekundę. <laughs> Naprawdę mnóstwo mam tych Mikołajów. Kolejny, który obok niego stoi, to Naughty Naughty, czyli niegrzeczny, niegrzeczny jest, uwaga, galaktyczny. Szczerze mega się jaram, że go wydropiłem, bo wygląda naprawdę kozacko, wygląda jak jakiś mega rzadki brainrot, no i w sumie jest rzadkim brainrotem. 21 milionów na sekundę, nie ma żadnego traita, jest po prostu galaktyczny. Zwykła jego wersja generuje 3 miliony. No i powiem wam, że ten fioletowy neon różowy zarąbiście wygląda. No mega mi się podoba ten brainrot, jeżeli macie jakieś galaktyczne, no to zazdro, bo naprawdę świetnie wyglądają. Przechodzimy do kolejnego. Uwaga, mamy Los Mobilis, 22 miliony na sekundę. Patrzcie, jaka jest różnica, ile ten kosztuje, a ile ten kosztuje. Natomiast Los Mobilis właśnie udało mi się wytradować za mojego Los 25. Dzięki ci, widzu, że zaproponowałeś mi tą wymianę. Właśnie jeżeli wy chcecie się wymieniać z różnymi osobami albo nawet ze mną, to wbijajcie na Discorda. Link jest w opisie. No i spoko, ten Los Mobilis bardzo mi się podoba. Mój Los 25 generował 10 milionów na sekundę, ale widz go potrzebował do wymiany na Brainrota Swaggy Bros. Natomiast z tego, co mi widz pisał, to niestety nie udało mu się wymienić, bo nie zdążył po prostu, no ale doszło do wymiany i tak to wygląda. No i jak widzicie tutaj obok jest, uwaga, słodycze Losa, czyli tak zwany Los Candies, słuchajcie, który generuje 23 miliony na sekundę. Jest w wersji podstawowej, z czego jest mi trochę przykro, bo spokojnie na 60 milionów była tutaj szansa, ale no niestety tak to wygląda. Co nie zmienia faktu, że ten brainrot naprawdę zarąbiście wygląda, spójrzcie tylko na te cukierki latające, jest bardzo fajny i w sumie fajnie, że chociaż jednego udało mi się go wydropić. I oczywiście poleciał z Fuse maszyny. No i patrzcie tutaj, co tu jest za bomba? To jest prawdziwa bomba. 7 bonusów, triplito, fasolka, która poleciała z Lucky Blocka i nie wierzę, nie? 7 bonusów to ma, 7 bonusów, czajcie? Trochę jest mi przykro, że nie ma tu Mikołaja, bo by wygenerował nawet nie chcę wiedzieć ile pieniędzy, no ale jest fasolka, która wygląda też bardzo rzadko, jest jeszcze diamentowa, 7 traitów i nie wiem, za jakiego brainrota musiałbym się wymienić, nie? Bo on po prostu tak dobrze wygląda, że szkoda mi go oddawać czy coś. Ma, zobaczcie, Najana, ma Galaktykę, ma Bubbleguma, ma Orkę, ma Spidera, Ma Mateo i ma ogień jeszcze, a do tego jest diamentowy. 24 miliony na sekundę generuje. No wygląda przekozacko. No cóż, jak widzicie, nic nie przebiło mojej Chicletery, którą już miałem w pierwszym odcinku na tym kanale z mojej bazy. Generuje 24 miliony na sekundę, ma Bombardiero i Taco Trejcika. Ona chyba była wtedy na drugim miejscu, a teraz jest, zobaczcie, na piątym miejscu, więc zobaczmy, co jeszcze mam ciekawego. No i proszę bardzo, kolejny Naughty Naughty, który generuje 25,5 miliona na sekundę. Tutaj się trafił radioaktywny, więc mega fart, wiedziałem, że będzie dużo warty, więc od razu go wziąłem z taśmy na biegunie północnym. W ogóle na biegunie północnym poleciał mi raz Lost 25, który był złoty i tak mi jest przykro, ale nie zdążyłem go złapać, ponieważ byłem na telefonie i tam o wiele ciężej się łapało te prezenty. Ale jeżeli wy mieliście na taśmie Lost 25, to też napiszcie w komentarzu, bo uwierzcie, że chyba na to było 0,01%, nie? No i przechodząc dalej, słuchajcie, jesteśmy w moim top 3 tak naprawdę. I jest to Hot Santa, ale w wersji Rainbow. Nie ma żadnego traita, jest po prostu w wersji Rainbow. Wersja Rainbow daje razy 10, dlatego podstawowy jest 2,6 miliona, a ten ma 26 milionów. Także dropcie, dropcie te Rainbowy, jeżeli możecie, bo one generują najwięcej kasy. Ten Mikołaj dobrze nie wygląda, zobaczcie, on nie ma tutaj żadnych szczegółów, tak naprawdę zmieniają się tylko kolory. Natomiast to mnie nie obchodzi, obchodzi mnie to, że generuje 26 milionów na sekundę i wydropił z Lucky Blocka, więc warto było je zbierać. Mój top 2 to oczywiście Ketupat Kepat, Kepat Ketupat, teraz tłumaczę go jako szybki <laughs> ketupat, także okej. Generuje 35 milionów na sekundę, poleciał mi oczywiście z dywanu. Wiem, że kilka osób go złapało, ale były też lepsze brainroty. No mi się udało takiego chociaż złapać, więc się cieszę. Kosztuje 5 bilionów, więc zobaczcie, że jest całkiem rzadki. No i mega mi się podoba wizualnie, ale teraz przejdźmy do mojego najlepszego brainrota. Moim najlepszym brainrotem jest Chicleteira, która generuje 75 milionów na sekundę, także to jest to, o czym wam wspominałem. Jeżeli wy złapaliście wersję radioaktywną, no to macie chyba tam minimum stówkę. Ja go akurat nie złapałem, udało się to mojej koleżance, koniuleczce, która wydropiła go z fuse maszyny i po prostu dała mi go, bo mnie mega lubi i dlatego mam go w bazie. A teraz uwaga, ile generuje moje najlepsze piętro na samym dole. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu 7 bonusów kozak. Moja baza po świętach na najniższym piętrze generuje 2 biliony 93,7 miliona kasy na sekundę. Jestem mega zadowolony z tej bazy, wystarczyło być tak naprawdę na kilku eventach, no i zbierać lucky bloki i dzięki temu ta baza tak się prezentuje. Gram naprawdę stosunkowo krótko, a myślę, że te brainroty już są naprawdę sporo warte. A ja przypnę wam serduszko i będę wiedział, że dotrwaliście do samego końca. Wbijajcie koniecznie na Discorda, subskrybujcie kanał i zostawcie łapę w górę. To nagram wam podsumowanie po całym roku. Myślę, że jeszcze trochę się zmieni.